Dziś jest Wigilia, a ja mam kalendarz adwentowy z Kauflanda. Chyba jako jedyny kalendarz, jaki w tym roku otworzę. Jakąś taką czekoladkę z Kinder Niespodzianki mamy i takie coś. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. Szukamy okienka numer jeden tutaj. No łatwo nie będzie. Może otworzę poza kamerą wszystkie i zobaczycie. Niestety nie da się uchylić okienek, więc tak żeby zostały, więc na początku mamy kod i pięć razy Apple iPhone siedemnaście Pro. Coś tam. Drugie okienko mamy. Hmm, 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 hmm. Tu jest trzecie. Drugie mamy tutaj. Nie jest łatwo otworzyć to, ale mam już metodę. I mamy kod. Chyba taki sam. No to nie będę ich pokazywać. Są takie same. I mamy tu Q L E D telewizor. Smart. Okienko numer trzy mamy tutaj. Kaufland sto euro. Karta. Szukamy okienka numer cztery. cztery, cztery, cztery. Piątkę widzę. Tu mamy czwóreczkę pod prezencikiem. Ciach, piętnaście Philips Airfryer. Piąteczkę mamy tu u góry. I mamy chyba jakąś wycieczkę do gdzieś tam. Szósteczkę mamy tutaj obok. O kurde, wygraliśmy samochód. Golf Life. Ach. Teraz siódemeczka. Siódemeczka jest tu na gwiazdce.
O kurczę, jesteśmy bogaci. Wygraliśmy dwieście euro. Ósemeczka. Przy tym skrzacie. O, wygraliśmy garczki. Dziewiąteczka. Gdzie mamy dziewiąteczkę? Gdzie się schowała dziewiąteczka? Tutaj w logo Kauflanda. Kurde, mamy trzy rowery. Dziesiąteczka jest tutaj. I mamy dwadzieścia pięć telefonów. Ale nas rozpieszczają. Jedenasteczka tutaj się skryła. Mamy czternaście budzików jakichś. Dwunasteczka tutaj na choince. Siedem walizek, żebyśmy mieli w co zapakować to wszystko i pojechać na wakacje. Teraz chyba trzynastka. Czy będzie szczęśliwa trzynastka? Tutaj w książce się skrywa trzynastka. Ja cię kręcę, dziesięć razy PlayStation. Piątka Slim. Czternastka. Ja cię kręcę. trzysta euro, żeby kupić sobie gry na PlayStation. Piętnastka teraz. Ach. Kercher, żeby umyć samochód, który wygraliśmy wcześniej. Rower, który wygraliśmy wcześniej. I nawet może i telewizor. A teraz szesnastka, szesnastka, szesnastka jest tu. To, to nie wiem, co to jest. Aha. Do robienia makaronu. No to to niech to makaroniarze wezmą. To była szesnastka. Teraz siedemnastka. Siedemnastka. Na Woodstocku bym jakiemuś makaroniarzowi dał. Się ucieszył. Siedemnastka mamy tutaj na kubeczku. I kurde, mamy pięć hulajnóg. Co my zrobimy z pięcioma hulajnogami?
Osiemnastka. Jak już mamy rower, samochód, samochód i ten. I dwadzieścia mikserów mamy. To była osiemnastka, teraz dziewiętnastka. Dziewiętnastka. O kurde, jedziemy do, ten, na wycieczkę do jakichś ciepłych krajów. Teraz dwudziestka. Tutaj na nogach tego gałgana. Skutery. Trzy aż. Dwudziestka jedynka. Pięć ekspresów do kawy. Dwudziestka dwójka tu na choince. O, jakie rowery jeszcze, żeby to wszystko wo-, wo-, sadzić do nich i wozić to. Teraz powinno być jeszcze dwadzieścia trzy. Tutaj na, na jego jajach. Czekoladki. O, mamy odkurzaczy, żeby, żeby posprzątać, jak się zesramy po, po tych wszystkich nagrodach. I co jeszcze tu mamy? Dwudziestka czwórka na sam koniec. Największe okienko. Normalnie stres, stresuwa. I... I... Boże w mordę! Mercedes! Jestem tak normalnie bogaty, że nie wiem. Mam dziesięć do robienia pasty, pięć telefonów, trzy rowery, wycieczkę do ciepłych krajów, kupę kasy, jeden samochód, kolejną wycieczkę, kolejny samochód, siedem walizek, garczki, dziesięć PlayStation, pięć hulajnóg, trzy rowery, piętnaście kerszerów, znowu kasa, pięć, pięć odkurzaczy. Jak się jednemu skończy bateria, nie trzeba będzie czekać, żeby ten, żeby się załadowała bateria, tylko następnego odkurzacza. Trzy skutery, żeby jeździć do sklepu po bułki, trzy, dwadzieścia mikserów, żeby, żeby sz-, szybciej robić dania, a nie jednymi czekać, tylko robić dwadzieścia dań na raz, dwadzieścia pięć telefonów, czternaście budzików, kolejna kasa, żeby się, żeby mieć na papier toaletowy, telewizor, żeby, żeby oglądać podczas mieszania mikserów, kawa, żeby, żeby nie zasnąć i air fryer, żeby, żeby upalić jakiegoś frajera na tą, na ten konkurs, na ten kalendarz. Coś niesamowitego. Nie wiem w ogóle, co tu trzeba zrobić, żeby to wygrać.
Nie znam się na niemieckim. Jak wam się podobało? Mnie się podobało. Niko leci w telewizji.